Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych w Jasieńcu to szkoła z 70-letnią tradycją. Przez te lata szkoła wytworzyła swój klimat i rodzinną atmosferę. Szkołę ukończyło około 3000 absolwentów. Nasza szkoła dba o intelektualny rozwój każdego wychowanka, oferując dobrze wyposażone pracownie i warsztaty szkolne, szeroki wachlarz kół zainteresowań, organizację praktyk zawodowych krajowych i zagranicznych oraz udział w olimpiadach i konkursach, w których uczniowie zdobywają indeksy na wyższe uczelnie oraz cenne nagrody rzeczowe. Aktualnie w szkole uczy się 343 uczniów w szkole dziennej oraz 66 słuchaczy kwalifikacyjnych kursów zawodowych. Młodzież w naszej szkole może kształcić się w następujących kierunkach: Technikum Żywienia i Usług Gastronomicznych objętych patronatem Hotelu Marriott w Warszawie, Technikum Agrobiznesu objętym patronatem Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie, Technikum Handlowym objętym patronatem Wyższej Szkoły Handlowej w Warszawie, Technikum Mechanizacji Rolnictwa objętym patronatem firmy Polsat Jakub Korczak Oddział w Grójcu, Liceum Ogólnokształcącym Klasa Sportowa objętym patronatem Akademii Wychowania Fizycznego w Warszawie oraz w Technikum Informatycznym objętym patronatem Uniwersytetu Technologiczno-Humanistycznego w Radomiu. Oferujemy młodzieży również naukę w zasadniczej szkole zawodowej w zawodach mechanik operator pojazdów i maszyn rolniczych oraz mechanik pojazdów samochodowych. Od września 2016 roku proponujemy młodzieży naukę w nowo otwartych kierunkach w Technikum Usług Fryzjerskich, w Technikum Mechanizacji Rolnictwa i Agrotroniki oraz w Liceum Ogólnokształcącym Klasa Artystyczna.
W Technikum Żywienia i Usług Gastronomicznych uczniowie zdobywają wiedzę i umiejętności w dwóch kwalifikacjach.
Kwalifikacja T6 sporządzanie potraw i napojów oraz kwalifikacja T15 organizacja żywienia i usług gastronomicznych.
Technikum Agrobiznesu to szkoła dla dziewcząt oraz chłopców.
Podczas czteroletniej nauki uczniowie zdobywają dwie kwalifikacje zawodowe: R3 Prowadzenie produkcji rolniczej, R6 Organizacja i prowadzenie przedsiębiorstwa w agrobiznesie.
Uczniowie podczas nauki odbywają czterotygodniową praktykę zawodową w instytutach i gospodarstwach polskich bądź niemieckich. Ukończenie szkoły i dyplom potwierdzający kwalifikacje zawodowe daje pełne uprawnienie rolnicze uznawane w całej Unii Europejskiej.
Liceum Ogólnokształcące to szkoła łącząca edukację i sport.
Bierzemy udział w licznych zawodach sportowych na szczeblu szkolnym, powiatowym i wojewódzkim.
Mamy możliwość wyboru dyscyplin sportowych: piłka ręczna, siatkówka, piłka nożna, koszykówka. Klasy objęte są patronatem AWF w Warszawie, co otwiera nam drogę do kontynuowania nauki w tej prestiżowej uczelni.
Program jest skonstruowany w taki sposób, aby absolwent naszego liceum w najlepszy sposób przygotował się do egzaminów sprawnościowych wymaganych w szkołach pożarniczych, policyjnych i wojskowych. Lubisz sport?
Lubisz sport? Dołącz do nas!
Dołącz do nas!
W naszej szkole w zawodzie technik informatyk uczymy się montowania oraz eksploatacji komputera i urządzeń peryferyjnych, projektowania i wykonywania lokalnych sieci komputerowych oraz administrowania nimi.
Projektowanie i administrowanie bazami danych, tworzenie stron www i aplikacji internetowych oraz administracja tymi stronami i aplikacjami.
Uczniowie naszej szkoły uczą się przedmiotów teoretycznych oraz przedmiotów zawodowych w bogato wyposażonych pracowniach i warsztatach szkolnych. Nasi uczniowie w trakcie nauki zdają egzaminy z kwalifikacji, aby na koniec nauki w szkole uzyskać wybrany przez siebie zawód. Uczniowie naszej szkoły uczestniczą w licznych olimpiadach i konkursach. Co roku uczestniczą w Olimpiadzie Wiedzy i Umiejętności Rolniczej, zdobywając indeksy na wyższe uczelnie, stają się tym samym laureatami i finalistami. W rankingu IT Szkoła w styczniu 2016 roku zdobyliśmy 9. miejsce w kraju i 3. miejsce w województwie mazowieckim. W bieżącym roku szkolnym uczestniczymy w programach Kultura Bezpieczeństwa, Biblioteka Przyjazna Uczniom, Wybierz Życie Pierwszy Krok, Szkoła Sportowych Talentów, IT Szkoła. O tym, że jesteśmy szkołą bezpieczną, dobrze wyposażoną, dobrze przygotowującą do egzaminu zawodowego i egzaminu maturalnego, świadczą uzyskane certyfikaty: certyfikat wiarygodnej szkoły i certyfikat bezpiecznej szkoły. W grudniu 2015 roku w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych została uruchomiona lokalna Akademia CISCO, w ramach której uczniowie mogą uczestniczyć w dodatkowych kursach, tym samym uzyskując certyfikaty. Od kilku lat współpracujemy z Warszawską Wyższą Szkołą Informatyki. W bieżącym roku szkolnym ponad 60 uczniów naszej szkoły uzyskało status studenta tej uczelni. Gimnazjalisto, zapraszamy Cię do Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Jasieńcu. Znajdziesz tu wybrany dla siebie zawód, a lata nauki upłyną w miłej i przyjaznej atmosferze.